Siemanko, z tej strony Marcin, a dzisiaj wam pokażę jeden z lepszych programów do nagrywania, Actiona w wersji skrakowanej. Zacznijmy od początku. Otóż na moim chomiku macie tutaj właśnie Action Crack, link podam oczywiście w opisie. Dobra, zacznijmy. Na początku otwieracie folder z Actionem. To będzie taki właśnie tutaj, jak tu mam po tej prawej stronie. Action plus Crack. Otwieracie go. Sorry za lekkie lagi, ale pobieram trochę i komputer jest trochę obciążony, jeszcze te antywirusy i w ogóle. Otwieramy Actiona i na samym początku odpalamy Exe. Ja oczywiście nie będę instalował, bo jak widzicie, ja mam już zainstalowanego. Ukaże wam się tutaj, ona chwilę będzie, dosłownie chwilę się będzie instalowało. Zainstalujecie właśnie tego Actiona. Po czymsi otworzycie lokalizację pliku i będziecie mieli folder taki z plikami od Actiona. Później bierzecie na crack i przesuwacie go tutaj. W pole tu, gdzie się akurat znajdują pliki od Actiona, za tego crack exe. Przerzucacie, zatwierdzacie i w ogóle. I teraz bardzo ważne jest. Musicie najpierw odpalić cracka, on nie będzie się wam odpalał, także widocznie czy jak, tylko po prostu naciśnijcie, żeby się odpalić, odczekacie tam 5 sekund czy ile i dopiero naciskacie na Actiona. Jeżeli odpali wam się Action, tam wyskoczy, że macie klucz fałszywy. Może mi się uda zobaczyć, ale wątpię, bo mam już skrakowanego i odpalonego. Zobaczę. No. Mam nadzieję, że może się uda, to chociaż wam zaprezentuję to, ale w sumie nagrywam nim, to nie wiem, czy da radę. Zobaczymy. No, nie da rady, bo akurat już chodzi, ale wam skoczy takie okienko do aktywacji klucza, czyli na początku byście wybrali serial. Tutaj będzie serial OK. I tam, gdzie będzie licencja dla, wklejacie to i później dopiero numer seryjny, tak? Na dole. I bierzecie aktywuj. No i to by było wszystko. I wtedy już byście mieli pełną wersję Actiona, bez żadnych limitów w ogóle. Tylko że za każdym razem co wyłączenie Actiona, tak jak ja na przykład go teraz wyłączę, bo już skończę nagrywać, później znowu na samym początku będzie trzeba zrobić właśnie, znowu nacisnąć crack, exe i odczekać 5 sekund i znowu nacisnąć to i znowu właśnie wklejać te, tak jak tutorial code, nie? Czyli najpierw dla kogo licencja, dla jakiego programu i oczywiście kod. Dlatego ja właśnie mam tutaj folder ustawiony i w ogóle.
A jeżeli mi nie wyskoczyłaby taka właśnie ta ramka z aktualizacją, z zatwierdzeniem kupna klucza czy coś w tym stylu, u góry po prawej stronie będziecie mieli, jak wam się otworzy program, takie kluczyki właśnie do aktywacji i robicie tak, jak mówiłem. Co tu jeszcze? Oczywiście to jest wersja skrakowana, czyli każdy antywirus będzie to uznawał jako wirus. Zapewniam was, że to nie jest żaden wirus, tylko po prostu w antywirusach są tak zaprogramowane dla deweloperów, żeby właśnie nie było możliwości wgrywania jakichkolwiek kraków, bo antywirus zaraz by go usuwał. Także zawsze warto sobie tak otworzyć antywirusa, ja akurat mam go wyłączonego, ale go będę musiał włączyć. Wejść w ustawienia, konwertacja, przepraszam, nie konwertacja, tylko wykluczenia. I u mnie, jak już widzicie, mam dodany tak właśnie Drive Updater, bo tam właśnie mam skrakowane. Rockstar Games oczywiście mam kraka do gry, no i program File Millers. No i właśnie tu jest właśnie ten cały crack w tym Actionie. I będziecie musieli dodać taką ścieżkę, zatwierdzić OK. Dopiero po czymś będziecie mogli odpalić antywirusa. Najlepiej go z samego początku wyłączyć, bo wam się nie uda przerzucić, bo zaraz go będzie usuwał. To by było na tyle. Jeżeli chcecie, to mogę w następnym odcinku pokazać, a na pewno niektórym z was się przyda, jak nadać licencję dla antywirusa na 444 dni. Jest po prostu fix w systemie. Miało być do 2002, do 2022, ale no nie jest na tyle, no ale grunt, że jest 444 dni, tak? Oczywiście na was Premier, licencja darmowa, nic nie płacimy i w ogóle i te sprawy. Oczywiście nie zapomnijcie o łapkowaniu, subskrypcji mojego kanału. No i do następnego. Siemanko.